Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jakieś samoloty nad nami chyba. Takie to mamy czasy. Drogie, kochane dzieci, drodzy rodzice, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i za chwilę zaproszę Was do naszej świątyni, a nasza świątynia jest pod wezwaniem świętej Małgorzaty Dziewicy, Męczennicy, by wspólnie przeżyć mszę świętą. Teraz poświęcę Was, pokropię Was wodą święconą, wodą, która nam wszystkim przypomni, że jesteśmy dziećmi Pana Boga. Czy mamy 2 latka, czy mamy 10, czy mamy 60. Wszyscy jesteśmy dziećmi Pana Boga, a potem będzie dalej, pewnie będzie błogosławieństwo rodziców, ale o tym powiedzą nam dzieci.
Kochani rodzice, w dniu naszej pierwszej Komunii Świętej, gdy mamy przyjąć do serca Boga, co złego było, już nie pamiętaj. Ojcze kochany i Matko droga, wznieście swe dłonie błogosławiące, naznaczcie krzyżem wasze pociechy, by serca nasze były gorące, by uciekały precz od nas grzechy.
Abyśmy z Bogiem dziś zjednoczeni, nigdy od Niego nie odstąpili, błogosławieństwem waszym wzmocnieni, w łasce na co dzień bez grzechu żyli.
Teraz pewnie tak jak było na próbie, bardzo proszę, by rodzice położyli na głowach swoich dzieci rękę i by powiedzieli słowa błogosławieństwa.
Błogosławieństwo Twych rodziców niech idzie za Tobą. Maryja, nasza orędowniczka, niech Cię opieką, a Bóg niech zawsze błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.